Dzisiaj dalej opowiadam o dziwnych nawykach psów. Dlaczego przeciągają się, gdy tylko cię zobaczą? Po co drapią ucho tylną łapą, nawet jeśli dopiero wróciliście ze spaceru? I co to znaczy, kiedy pies nagle zatrzymuje się na środku ulicy i odmawia dalszego ruchu? W tym filmie wyjaśnię piętnaście takich zachowań. piętnaste. Dlaczego psy siadają na spacerze i nie chcą iść dalej? Jeśli twój pies nagle zamiera podczas spaceru i nie rusza się z miejsca, to nie jest upór ani kaprys. Kryje się za tym cały zestaw sygnałów, którymi pies mówi: zwróć uwagę, coś się ze mną dzieje. Najczęściej powodem jest dyskomfort. Może to być upał, zmęczenie, ból łapy, podrażnienie od szelek albo coś, co przeszkadza mu iść dalej. Zatrzymanie się to sposób na pokazanie: muszę odpocząć albo czuję się niezbyt dobrze. Czasami pies się boi lub jest zaniepokojony. Może przed nim znajduje się coś, co mu się nie podoba. Hałas, inny pies, nieznana ulica, silny wiatr albo skojarzenie z negatywnym doświadczeniem, na przykład droga do weterynarza. Pies zatrzymuje się nie bez powodu. Prosi o ochronę, wsparcie albo choćby krótką przerwę. Bywa też, że zatrzymanie to emocjonalna kontrola więzi. Niektóre psy zamierają, żeby spojrzeć na opiekuna, złapać jego wzrok i upewnić się: jesteś obok, prowadzisz, jesteś pewny siebie. To część ich zaufania do ciebie. Wreszcie zatrzymanie może być po prostu chęcią pozostania w danej chwili. Dla psa spacer to nie trasa do przejścia, lecz świat zapachów, dźwięków i wrażeń. Czternaste. Dlaczego psy liżą twarz lub ręce? Lizanie to instynktowne zachowanie, które pojawia się już w szczenięcym wieku. Szczenięta liżą pysk matki, by okazać szacunek, poprosić o opiekę albo o jedzenie. Dorastając, psy przenoszą to zachowanie na człowieka. Kiedy pies liże twoje ręce lub twarz, jakby mówi: jesteś mi bliski, ufam ci. To także gest przywiązania i uspokojenia. Kiedy pies cię liże, pokazuje, że czuje się przy tobie bezpiecznie i chce wyrazić swoje ciepłe emocje. Często towarzyszy temu rozluźniona postawa, miękkie spojrzenie i machający ogon. Lizanie ma również funkcję kojącą. Pomaga psu obniżyć poziom stresu. Powtarzalny ruch, smak i zapach skóry opiekuna działają na niego jak emocjonalna kotwica. Czasem pies liże twarz lub ręce, gdy wyczuwa, że jesteś zdenerwowany lub smutny. Wyłapuje zapach hormonów stresu i stara się cię wesprzeć na swój sposób. A poza tym to po prostu szczery, psim sposobem wyrażony kocham cię. Bez słów, bez warunków, tylko gestem. Trzynaste. Dlaczego psy śpią zwinięte w kłębek? Na pewno zauważyłeś, jak pies układa się do snu. Powoli się zwija, podciąga łapy i ogon i zamienia się w prawdziwą, puchatą kuleczkę.
To nie tylko urocza pozycja. Stoi za nią kilka przyczyn, bardzo zrozumiałych, jeśli zajrzymy w psią naturę. Po pierwsze, to instynkt bezpieczeństwa. W naturze taka pozycja chroni najbardziej wrażliwe części ciała: brzuch, szyję i łapy. Kiedy pies zwija się w kłębek, tworzy wokół siebie coś w rodzaju kokonu. Ciepłego, zwartego i bezpiecznego. To nawyk odziedziczony po przodkach, który pozwala czuć się bezpiecznie nawet podczas snu. Kolejny powód to zatrzymywanie ciepła. Kiedy pies śpi ciasno zwinięty, minimalizuje utratę temperatury. Często można to zobaczyć u ras krótkowłosych, u szczeniąt albo w chłodniejsze dni. W ten sposób ciało psa oszczędza energię i nie pozwala, by ciepło uciekało. I wreszcie to po prostu wygoda. Niektórym psom naprawdę komfortowo jest spać właśnie tak, zwiniętym, wtulonym nosem w bok lub ogon, odciętym od wszystkiego. To ich sposób, by powiedzieć: jest mi dobrze, jestem w domu. Dwunaste. Dlaczego psy skomlą, kiedy je ignorujesz? Skomlenie w takich momentach to forma komunikacji. Psy są bardzo wrażliwe na naszą uwagę. Kiedy do niej mówisz, patrzysz na nią, dotykasz, czuje więź. Ale gdy ta więź nagle się urywa, nawet na chwilę, pies może zacząć się niepokoić. Skomlenie to jej sposób, by odzyskać twoje zainteresowanie. Dla psa jesteś centrum świata, a jeśli jesteś obok, ale emocjonalnie nie tu, wywołuje to niepewność. Szczególnie u psów silnie przywiązanych. One nie rozumieją powodów, nie złościsz się, nie odszedłeś, ale też jakby nie jesteś z nią. To bywa bardziej stresujące niż sam twój brak. Jeśli chcesz skorygować takie zachowanie, ważne jest, by nie nagradzać skomlenia uwagą. Poczekaj, aż pies ucichnie i dopiero wtedy spokojnie się do niego zwróć. W ten sposób zrozumie, cisza przynosi kontakt, a nie skarga. Jedenaste. Dlaczego psy drapią uszy łapą? Kiedy pies drapie ucho tylną łapą, wygląda to jak zwykły, zabawny ruch. Jednak za tym może stać zarówno drobny dyskomfort, jak i poważniejszy problem. Czasem to po prostu swędzenie od kurzu, wody lub lekkiego podrażnienia, na przykład po kąpieli albo spacerze, kiedy do ucha dostał się piasek, trawa czy wilgoć. Kilka drapnięć to norma, tak pies usuwa drobne niedogodności. Ale jeśli robi to często, intensywnie i z niepokojem, to już sygnał. Przyczyną mogą być roztocza uszne, alergia, stan zapalny albo grzybica. W uchu może gromadzić się wilgoć, brud lub nadmiar woskowiny, co powoduje świąd i podrażnienie. Zwróć uwagę na dodatkowe objawy: nieprzyjemny zapach z ucha, zaczerwienienie, potrząsanie głową, niespokojne zachowanie. To wszystko powód, by pokazać psa weterynarzowi. Aby uniknąć problemów, regularnie sprawdzaj uszy.
Jeśli wewnątrz są czyste, bez zapachu i bez zaczerwienień, wszystko jest w porządku. Ale jeśli pies coraz częściej i uporczywiej sięga łapą do ucha, nie zwlekaj. On już pokazuje, coś mi przeszkadza. Dziesiąte. Dlaczego psy odmawiają jedzenia swojego zwykłego karmy? Powodów może być kilka. Pierwszy to sytość lub zmniejszony apetyt. Jeśli pies jest ogólnie spokojny, energiczny, dostaje przysmaki między posiłkami albo mało się rusza, może po prostu nie być głodny. Drugi powód to stan emocjonalny. Stres, zmiana otoczenia, napięta atmosfera w domu, a nawet twój zły nastrój wpływają na apetyt. Dla psa jedzenie to nie tylko paliwo. To część ogólnego samopoczucia. Czasem chodzi o to, że karma się zwyczajnie znudziła. Tak, psy też mogą tracić zainteresowanie monotonnym jedzeniem, zwłaszcza jeśli wiedzą, że mogą poczekać na coś smaczniejszego. To jak dziecko, które odmawia zupy w nadziei na ciastko. Oczywiście trzeba też wykluczyć problemy zdrowotne. Zęby, żołądek, zaburzenia hormonalne. Jeśli brak apetytu trwa dłużej niż dobę albo towarzyszy mu apatia, to już nie kaprys, lecz sygnał, że pora iść do weterynarza. Aby przywrócić zainteresowanie jedzeniem, możesz dodać odrobinę ciepłej wody lub kroplę chudego bulionu. Dzięki temu zapach stanie się bardziej intensywny, a apetyt może wrócić. Ale najważniejsze, nie namawiaj psa i nie zastępuj karmy smakołykami. To nie rozwiązanie, tylko utwierdzenie nawyku czekania na coś lepszego. Dziewiąte. Dlaczego psy wąchają się tam na dole? Jeśli kiedykolwiek spacerowałeś z psem i spotkaliście innego, na pewno zauważyłeś ten sam rytuał. Bezpośrednie obwąchiwanie pod ogonem lub w okolicy podbrzusza. Niezręczne, prawda? Ale tylko dla nas. Dla psów ani trochę. Bo to zupełnie normalne, naturalne przywitanie. Okolica pod ogonem to główne źródło informacji. Znajdują się tam gruczoły okołoodbytowe, które wydzielają unikalny zapach, jak odcisk palca. Ten zapach mówi wszystko. Płeć, wiek, stan zdrowia, poziom stresu, gotowość płciową, a nawet status społeczny. To zachowanie można porównać do wymiany wizytówek. Psy nie witają się łapą i nie pytają, kim jesteś. One po prostu pobierają próbkę zapachu i natychmiast odczytują pełny profil drugiego psa. Często jeden pies wącha bardziej aktywnie, a drugi stoi spokojniej. To również język statusu i zaufania. Bardziej pewny siebie pies zainicjuje kontakt, a ten bardziej uległy pozwoli się obwąchać jako pierwszy. To sposób na nawiązanie kontaktu i uniknięcie konfliktu. Ósme. Dlaczego psy tak żywiołowo witają swojego opiekuna? Wydawałoby się, że wyszedłeś tylko na godzinę, a pies wita cię tak, jakby nie widział cię cały rok. To nie tylko radość, To szczery wybuch emocji, które pies w sobie trzymał cały czas, kiedy cię nie było. On nie wie, czy znikasz na pięć minut, czy na zawsze. Twoja nieobecność zaburza poczucie stada, a twój powrót oznacza, że wszystko wróciło do równowagi. Podczas takiego powitania w organizmie psa uwalnia się oksytocyna, hormon więzi, ten sam, który u ludzi pojawia się przy przytulaniu i silnych uczuciach. W tym momencie jesteś dla niego centrum świata, bezpieczeństwem, radością i stabilnością. Żywiołowe powitanie to także rytuał ponownego połączenia odziedziczony po wilkach. W dzikiej grupie każdy wracający członek stada jest witany obwąchiwaniem, lizaniem, kontaktem fizycznym. To sposób na odbudowanie więzi i emocjonalnej równowagi. Jeśli twój pies za każdym razem robi małe święto z twojego powrotu, ciesz się. To znak, że wasza więź jest naprawdę silna. Siódme. Dlaczego psy robią winna minę? Wracasz do domu, a tam przewrócony kosz na śmieci, rozerwany kapcie albo kałuża przy drzwiach. A pies już stoi ze spuszczoną głową, podwiniętymi uszami i spojrzeniem spod łba. Jakby mówił, tak, to ja, przepraszam. Ale czy naprawdę czuje winę? W rzeczywistości nie. To, co nazywamy winną miną, nie jest winą w ludzkim rozumieniu. To reakcja na twoje zachowanie. Pies czuje, że jesteś napięty. Mówisz inaczej, poruszasz się ostrzej. Wyłapuje to od pierwszej sekundy i natychmiast pokazuje sygnały uspokajające. Opuszczone uszy, odwrócony wzrok, zastygnięcie. To nie przyznanie się do winy, lecz próba uniknięcia konfliktu, nawet jeśli pies w ogóle nie rozumie, dlaczego jesteś zły. W jego świecie liczy się nie wyjaśnienie, ale przywrócenie harmonii. Dlatego przyjmuje postawę podporządkowania, jakby mówił: nie stanowię zagrożenia, nie kłóćmy się. Co ciekawe, psy potrafią zrobić winną minę, nawet jeśli niczego nie zbroiły. Po prostu reagują na emocje opiekuna, a nie na sytuację. Psy żyją tu i teraz i jeśli czują, że jesteś zdenerwowany, zrobią wszystko, by to zatrzymać. Szóste. Dlaczego psy szczekają na nieznajomych? Psy nie tylko szczekają na obcych. One potrafią odczytać człowieka w kilka sekund. Ich węch jest dziesiątki tysięcy razy bardziej czuły niż u ludzi. Wyczuwają hormony stresu, zapach alkoholu, agresji, strachu. I jeśli coś im się nie zgadza, natychmiast reagują. Naukowcy udowodnili, że psy częściej szczekają na osoby pijane lub zdenerwowane. Nie muszą wiedzieć, kim jest dana osoba. Mówi im o tym zapach, sposób poruszania się, ton głosu. Pies to odczuwa i odpowiada ostrzegawczo. Ta reakcja jest szczególnie silna u psów bardzo związanych ze swoim opiekunem. Dla nich jesteś najważniejszy. I jeśli ktoś wydaje się podejrzany, pies staje się tarczą. Piąte. Dlaczego psy machają ogonem?
Machanie ogonem to język ciała, którym pies wyraża emocje. Tak, najczęściej pozytywne. Jeśli ogon jest uniesiony i porusza się szybko, ciało jest rozluźnione, a uszy podniesione, pies jest szczęśliwy, chce kontaktu i czuje się komfortowo. Ale jeśli ogon jest napięty, ruchy sztywne, a całe ciało czujne, to może być już nie radość, lecz niepokój albo pobudzenie na granicy stresu. Machanie zostaje, ale przekaz jest inny. Jestem nakręcony, nie podchodź gwałtownie. Psy pewne siebie i spokojne częściej trzymają ogon wyżej. Podkulony albo wolno poruszający się ogon mówi o niepewności, ostrożności, a czasem o strachu. Ważne jest także, jak pies macha. Mocno czy słabo, szeroko czy wąsko, swobodnie czy napięcie. W tym zawarte jest wszystko. Od przyjaznego nastawienia po emocjonalne hamowanie. Czwarte. Dlaczego obce psy podchodzą właśnie do ciebie? Jeśli obcy pies wyciąga się w twoją stronę, to nie przypadek. Wyłapuje w tobie coś ważnego. Po pierwsze, zapach. Resztki jedzenia, pot, perfumy, a nawet twój nastrój. Wszystko czyta nosem. Psy wyczuwają, czy jesteś zdenerwowany, zmęczony albo czy niedawno jadłeś. Dla nich to sygnał, warto podejść. Kolejna rzecz, wygląd zewnętrzny. Szelest kurtki, jaskrawy materiał, błyszczący zegarek, zapach innego zwierzęcia – to wszystko może wzbudzić ciekawość. Nawet twoje spokojne zachowanie jest informacją, jesteś bezpieczny. Czasem pies szuka swojego opiekuna albo słyszy ultradźwięk z twoich urządzeń. Niektóre psy reagują na twój głos. Jeśli brzmi miękko i niegroźnie, może je przyciągnąć. Nawet zadrapanie na skórze czy zapach potu mogą być powodem. To dla psa informacja do odczytania, a czasem po prostu stoisz w miejscu, gdzie wcześniej była inna psina. Zapach został i pies kieruje uwagę na ciebie. Trzecie. Dlaczego psy mają zoomies, tak zwane głupawki? Zoomies to nagłe wybuchy energii, kiedy pies zaczyna biegać w kółko, pędzić po mieszkaniu, podskakiwać i dosłownie nie może się zatrzymać. Wygląda to zabawnie i trochę dziwnie, ale to całkowicie normalne. Zoomies są sposobem na rozładowanie nagromadzonej energii i emocji. Najczęściej pojawiają się po kąpieli, drzemce, stresie albo nawet po wybuchu radości. Tak pies spuszcza napięcie, zwłaszcza jeśli długo je w sobie trzymał. Jeśli pies ma mało spacerów, zabaw i ruchu, zoomies stają się sposobem na upuszczenie pary. Dotyczy to szczególnie szczeniąt i energicznych ras. Czasem zoomies pojawiają się po kąpieli lub czyszczeniu uszu. Nie dlatego, że boli, tylko dlatego, że jest mokro, dziwnie i łaskocze. W takich chwilach pies nie traci kontroli. Przeciwnie, on po prostu się cieszy i ożywa. I jeśli zoomies nie występują zbyt często, to znak, że emocjonalnie wszystko jest u niego w porządku. Drugie. Dlaczego psy ciągle podglądają swojego właściciela?
Wydaje się, że tylko wyszedłeś do innego pokoju, a pies już jest obok. Wygląda zza rogu, siedzi pod stołem albo cicho obserwuje z korytarza. Nie wskakuje na kolana, nie szczeka, po prostu wie, gdzie jesteś i co robisz. Dla psa to znacznie więcej niż zwykła ciekawość. To głęboki instynkt. Być blisko swojego człowieka. Ty jesteś dla niego centrum świata, oparciem i źródłem bezpieczeństwa. Bez słów chce kontrolować przestrzeń wokół ciebie, aby mieć pewność, że wszystko jest spokojne i pod kontrolą. To także przejaw silnej więzi. Psy świetnie wyczuwają nastrój, śledzą ruchy, a nawet oddech właściciela.
Podglądając, jakby sprawdzają, czy wszystko w porządku.
Jestem tu, gdybyś mnie potrzebował. Poza tym boją się przegapić coś ważnego. Twoje wyjście, jakieś wydarzenie czy zmianę sytuacji. Chcą być częścią wszystkiego, co się dzieje, by nie zostać z boku. Pierwsze. Dlaczego psy przeciągają się, gdy cię widzą? Jeśli twój pies przeciąga się, gdy wracasz do domu albo po prostu wchodzisz do pokoju, to nie jest zwykła rozgrzewka. Za tym zachowaniem kryje się język ciała, który odzwierciedla emocje i stosunek psa do ciebie. Jednym z głównych powodów jest powitanie i wyrażenie sympatii. Przeciąganie się w tej chwili przypomina psie ukłon, gest mówiący: cieszę się, że cię widzę, czuję się z tobą dobrze. Psy przeciągają się także po to, aby rozładować napięcie. To pewnego rodzaju rytuał przełączenia. Gdy długo leżały, a potem zobaczyły właściciela, przeciąganie pomaga przygotować się do aktywności. Czasem jest to sposób na zaproszenie do interakcji.
Przeciąganiu często towarzyszy machanie ogonem, uniesione uszy i rozluźniona postawa. W tej chwili pies jakby mówi: zróbmy coś razem.